Przed Wami hot16challenge 2 od Warsaw ZOO.
Za tę nominację ZOO Wrocław dziękujemy i teraz ze stolicy kilka rapsów ślemy.
O, Zacheyak.
Yo! ZOO Warszawa wszystkich wita. Z bracią zwierzęcą dziś o zdrowie pyta. Zamknięci na wirusa, a dobro otwarci. Pracujemy z medykami jak pszczoły w barci.
Chcemy, byś zobaczył znowu słonia, lwa, góralka, hipka i flaminga, nie jak chodzi pralka. Zanim na wizytę w zoo będziecie gotowi, grosza dajcie medykom, nie Wiedźminowi.
Kuba! Nosorożec twarda sztuka, ten wielki wojownik ludzi wzrokiem szuka. Hugo! Hipopotam nasz nilowy na te rapsy warszawskie zawsze jest gotowy. Kuba! Nosorożec twarda sztuka, ten wielki wojownik ludzi wzrokiem szuka. Hugo! Hipopotam nasz nilowy na te rapsy warszawskie zawsze jest gotowy.
Bez miecza i konia chronią wasze życie. Pomóżcie, wystarczy, że cash dołożycie. Dziś gatunkiem zagrożonym jest Homo sapiens. My to wiemy, wie to goryl Gibbon. Łapiesz?
Człekokształtny temat znają, bo są zagrożone. Gdyby nie datki z serca, byłyby stracone. Wpłacaj na medyków, bo gdy będzie krucho z nami, kto się wtedy zajmie naszymi zwierzętami?
Przez koronę świat zatrzymał się na moment. Ziemia odetchnęła i żyje sobie spokojniej. Od lat daje nam sygnały, czy nie jest za późno. Australia, Biebrza płonęły na próżno.
Nie olewaj zarazy, SARS-a czy eboli. To zemsta nietoperza i brak samokontroli. Nie mów, że nie warto, kij tu nam nie wciskaj. Lepiej pomóż, dołóż się i człowieku zyskaj.
Dobro wraca, koleżanko i kolego. Wspieraj medyków i żyj na całego.
Do dalszej zabawy nominujemy ZOO Płock,
Wodociągi Warszawskie
Karola Wójcickiego z głową w gwiazdach
i Marcina Gortata. Marcin, pokaż, jak rapsujesz.
Oraz Miszkę Miki.